Normalnie łezki, kochani. Jestem w szoku. Takie moje spotkanie kiedyś obrazowe z Panem Jezusem w duszy. Mam takie obrazy czasami. Jednym z nich było właśnie to, że na głębi naszej duszy jest źródło, które wytryskuje i ono jest zakopane właśnie cierpieniami, różnymi złymi czynami. I ono musi zostać odkopane właśnie od tego wszystkiego, żeby wytrysnęło. Często Wam o tym opowiadam w różnych filmikach i czytam sobie teraz Wilfrid Stinnsen O C D. Największa jest miłość. No jestem w ogromnym, ogromnym szoku. Posłuchajcie. Uczymy się sztuki miłości. Tytuł znanej książki Ericha Fromma. Ponieważ od początku zostaliśmy zaprogramowani dla miłości. Istnieje źródło miłości, musi jedynie zostać uwolnione od wszystkiego, co powstrzymuje jej strumień. Kiedy Maryja Dziewica zachęca świętą Bernadetkę w Lourdes, by rękoma wydrążyła dziurę w ziemi, aby uwolnić ukryte źródło, to jest coś więcej niż jakieś kuriozum. To analogia. Źródło jest w nas. Ono tylko czeka, by wreszcie wytrysnąć. Miłość, mówi papież Benedykt, po grecku agape, po łacinie caritas, a nie kocha języki, oznacza przede wszystkim nie dobroczynny akt czy uczucie, lecz dar duchowy. Miłość Boga, którą Duch Święty wlewa w serce człowieka i która popycha go, aby on z kolei oddał się samemu Bogu i bliźniemu. Źródło, źródło jest w nas, trzeba tylko je odkryć. Błogosławionego dnia, szczęść Boże!